Witam Państwa serdecznie. W następnym odcinku zagrajmy w Stonekeep. Tak, i dzisiaj już zaczynamy, posiadając ten oto przydatny przedmiot. Zbadajmy może na początek zewnętrzne korytarze Stonekeep. W ogóle zobaczcie, ciekawy widok przez okno. No, nie ma co się dziwić. Jak wszystko się zapadło pod ziemię. Wszystko się zapadło pod ziemię. To i za oknami jest ziemia. Paskudna mrówa. Od tej pory rozwalamy wszystkie mrówy. Co to mi się tak przycina, cholerstwo, no. Jeszcze raz. Może teraz będzie lepiej? Tak, jak widzimy, wszystko układa się w taki sympatyczny kwadracik. Cholerne mrówki. Dobra, coś by człowiek zjadł. Czy mamy coś w ogóle do zjedzenia? Bo ostatnio pamiętam, że tak żeśmy kiszkownię zrobili, znaczy ja zrobiłem. Nie mam nic do jedzenia. To niedobrze. Trzeba działać ostrożnie. Zamknięte drzwi, w zasadzie zacięte. Aha. Wszędzie te mrówki słychać. Karaczane, przeklęte. Uuu. Już? To było szybkie.
W beczkach czasami są przydatne rzeczy na przykład. Na przykład coś takiego. Krzaczki. No. Coś dzisiaj mi jakoś tak średnio działa ta gierka. Nie wiem dlaczego. Powiem szczerze, że zanim w ogóle zabrałem się do nagrywania tego, musiałem pokonać całą masę problemów technicznych. Wymyśliłem nawet nowe w ogóle metody nagrywania, tylko że jeszcze nie sprawdziłem ich. Nie sprawdziłem ich w działaniu takim normalnym. Dobra, tu mamy zacięte drzwi. Można by to nawet opisać. No. Co to ma być? No. Zacięte drzwi. Mam nadzieję, że tak się pisze drzwi. <laughs> Dobra. A tu mamy drzwi spod klucza. Czacha kolejna. Klucz, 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 klucz. Na górze był. Zadziałało. Tak. To sprawdźmy, co tam jest. O nie, mrówka. No, dziabaj mrówkę. I po mrówce. To tak mi to klatkuje, że ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Coś przerażającego. Mam nadzieję, że nie wpłynie to jakoś znacząco na jakość. Zobaczymy. Jeżeli klatkuje, to zazwyczaj oznacza dla mnie problemy z synchronizacją dźwięku. I znowu podobne pomieszczenie. Tarcza. Dobra, weźmy tarczę zamiast worka na kamienie. Coś jeszcze jest? Niestety nic. Ile to się już nagrywa? Jakieś... Zależne na co patrzeć, koło 6 minut.
O, cześć. Teraz się przyda nasz worek kamienny. No, kurczę, naprawdę powiem wam, że coś jest tak nienormalnie z tą grą w tym momencie, że aż się dziwię. No właź tu. Ech. Rzucaj. Rzucimy sobie sztyletem może. On tam będzie stał i czekał na nasze ciosy. Tak, i zbieramy łupy. Żona się martwi, że w duchocie siedzę.
Nie przychodzi, nie siedział, tak? Ale cieplej
Czyżby drugi klucz? Drugi klucz. Cudownie, cudownie. Zebranie rodzinne nagle mi się zrobiło.
No, ale...
Nie, wiecie co, coś obawiam się, że ten odcinek nie będzie należał do najlepszych. Nie wiem, jak to się stało, że wczoraj było dobrze. Taka klatkownia, że ja no nie wiem, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Zajrzyjmy do naszych statystyczek. No, powoli rośnie. Wiecie co? Ja to na razie skończę. O, podróż na górę. Sobie możemy nawet to na mapie zapisać. Oczywiście nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Tu mniej więcej. Na górę. Dobra, nie wiem, czy coś z tego odcinka w ogóle będzie, bo to jest, nie wiem, może tego wy nie odczujecie, ale w mojej perspektywie to jest koszmar w tym momencie. Dobra, dlatego kończę. Na razie, cześć.